Tu jesteśmy na rozdrożu. Tam już są raczej Czechy i Łabski Szczyt, z tego co wiem. Tam zmierzam. Stamtąd przyszedłem. To już są Czechy. W drodze na Łabski Szczyt mogę sfilmować i pokazać. A udaję się tam. Spróbuję wejść na szczyt. Zobaczymy, czy się uda. Łabski Szczyt, wysokość tysiąc czterysta siedemdziesiąt jeden metrów nad poziom morza. Trzeci co do wielkości szczyt Polski w Karkonoszach. Po Śnieżce i Wielkim Szyszaku. Leży pomiędzy Szarnicą a Śnieżnymi Kotłami. Zaraz spróbuję się do niego dostać. No i jestem na Łabskim Szczycie. W tamtym kierunku do Śnieżnych Kotłów. Po polskiej stronie dużo chmur. Po czeskiej pogodnie. Nie prowadzi tu żaden szlak. Podobno nie można tu wchodzić. Ale co to za szczyt, jak się go nie zdobywa? Powinni ścieżkę zrobić. Słupek graniczny. Łabski Szczyt e, leży po stronie Polski, ale ta ścieżka już, szlak czerwony, leży już po stronie czeskiej.